Uwielbiajcie Pana, błogosławcie Mu dzieci. Słuchajcie słów mądrości. Nie zapierajcie się nigdy Pana. Szukajcie prawdy i nie opierajcie się jej. Pytacie się, dlaczego Pan zapowiedział się właśnie nam? Umiłowani, Pan przyszedł do was z miłości i z litości, ponieważ dziś wielu zagubiło się, nie zdając sobie sprawy, ku czemu się kierują. Wasza epoka jest martwa i Jezus szuka waszych dusz, aby ożywić je na nowo. Otwórzcie wasze serca. Pozwólcie Panu wejść do waszych serc. W przeciwnym razie, jak mógłby was uzdrowić? Ja jestem waszą najświętszą matką, płaczącą dzień i noc nad waszymi zagubionymi duszami. Pan daje wam niezliczone znaki na całej ziemi, aby was ostrzec. Przeżywacie koniec czasów, dzieci. Powróćcie do nas. Słuchajcie naszych wezwań. Proście mnie, a ja będę się wstawiać za wami. Przyjdźcie i módlcie się z miłością. Nawet jeśli mnie nie widzicie, jestem zawsze z wami. Wasze stopy znajdują się tuż obok moich. Umiłowani, my jesteśmy zawsze obecni. Sprawcie Panu radość, przypominając sobie o Jego obecności. Błogosławię was wszystkich w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Odmieńcie wasze życie, odrywając się od rzeczy tego świata, ponieważ, moi mali, jesteście jedynie przejściowo na tej ziemi. Przypominam wam nieustannie, że wasze dusze będą żyły wiecznie i wzywam was ciągle do zmiany waszego życia. Czego Bóg od was pragnie? Cóż doskonałego można uczynić? Bóg pragnie waszego codziennego oddania, pełnego oddania, aby ukształtować z was doskonałe istoty. Najdoskonalsza rzecz, jaką można uczynić, to być posłusznym woli Bożej, oddając Jemu swoją wolę.
Szukajcie Go, szukajcie wszystkiego, czym On jest. Proszę was, nie słuchajcie podszeptów demona. Wznoście wasze dusze w nieustannej modlitwie. Kocham was, moje dzieci, i nie spuszczam z was moich oczu nawet na chwilę. Dzięki naszym orędziom nauczcie się dobrze postępować. Niech nasze orędzia odżywiają wasze biedne dusze i doprowadzą je do poznania. Niech doprowadzą was do Pisma Świętego, do prawdy, do życia. Pragnę wyrwać was z sieci demona. Pragnę wznieść wasze dusze na wyższy poziom modlitwy. Tego wieczoru, moje dzieci, będę się wstawiać za wami wszystkimi u Ojca w szczególny sposób. Powinniście wiedzieć, że dzięki Jego dobroci możecie otrzymać wiele łask. Powinniście wiedzieć, jakże On jest nieskończenie bogaty w łaski. Pragnijcie Pana, bądźcie zawsze spragnieni Pana. Pozbądźcie się wszystkich waszych trosk, powierzając Mu je. Zaufajcie Mu. Powiększcie Jego królestwo przez waszą miłość do Niego i do wszystkich braci. Wynagradzajcie zło miłością. Niech miłość będzie zasadą waszego życia. Niech miłość stanie się waszym korzeniem. Bądźcie świadomi tego, o czym myślicie. Nie osądzajcie jedni drugich, ponieważ wasze drogi nie są drogami Pana. Usiłujcie być Mu mili, żyjąc pokornie i nie osądzając innych. Miłość Boża objawia się nawet najmniejszym z was. Idźcie w pokoju, umiłowani. Powróćcie do waszych ognisk domowych, nie pozostawiając jednak nas tutaj. Zabierzcie nas ze sobą. Nauczcie się odczuwać naszą świętą obecność. Nauczcie się mówić my zamiast ja. Błogosławię was wszystkich. Bądźcie jedno, jak Pan tego pragnie. Nie bądźcie podzieleni, ponieważ w niebie wszyscy będziecie jednością. Pozostańcie w pokoju i żyjcie w pokoju.